Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy piątek, dwudziestego szóstego marca. Dzisiaj są urodziny mojej mamy, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszym pierwszym czytaniu, kochani, prorok Jeremiasz przypomina sobie taki moment ze swojego życia, kiedy opanował go niesamowity strach, dlatego że dotknęła go zdrada, donosicielstwo, nagonka na jego osobę. Nawet jego najbliżsi przyjaciele stanęli przeciwko niemu i czyhali na jego upadek. Prorok Jeremiasz mówi, ale Pan stanął przy mnie, potężny mocarz. I jego wrogów spotkała porażka i wstyd, dlatego że Pan walczył po jego stronie. Dzisiejszy Psalm osiemnasty, kochani, jest niesamowity, ale zostawię go na dokładkę. Natomiast w dzisiejszej Ewangelii z dziesiątego rozdziału świętego Jana mowa jest o tym, że Żydzi pragnęli Pana Jezusa ukamienować. Chcieli go ukamienować dlatego, że uważali, że Jezus bluźni, mówiąc o sobie, że jest Synem Bożym. Natomiast Jezus odszedł, uszedł z ich ręki, nic mu nie zrobili i poszedł do takiego miejsca, gdzie chcieli go słuchać. Kochani, Psalm osiemnasty jest niesamowity. Jest takim lekarstwem dla tych wszystkich, którzy czują się skrzywdzeni i upokorzeni przez innych. Próbowałem znaleźć jakieś takie zdanie, którym chciałbym wa- z wami się podzielić, ale właściwie cały psalm jest niesamowity. Mowa jest o tym, że Pan Bóg jest mocą człowieka, który jest uciskany, jest opoką, jest twierdzą, jest wybawicielem, jest skałą, jest obrońcą. I w tym momencie, kiedy nawet przyjaciele stanęli przeciwko niemu, kiedy fale śmierci go ogarnęły, kiedy odmęty otchłani, które niosły zagładę, go ogarnęły, kiedy pęta otchłani, kiedy był związany, kiedy sidła śmierci go ogarnęły, to jednak Pan stanął przy nim i stał się takim ogromnym, niesamowitym wybawcą. I prorok mówi, wzywałem Pana, wołałem w moim utrapieniu i On usłyszał mojego głosu. Kochani, jest to najlepsze lekarstwo chyba dla wszystkich tych, którzy naprawdę czują się tacy odrzuceni i nękani przez innych. Być może w twoim życiu też tak się zdarzyło, że zostałeś osaczonym, że nie miałeś znikąd oparcia, a ci, którzy przychodzili, żeby z tobą rozmawiać, to właściwie cię tylko pouczali i chcąc cię pocieszyć, właściwie jeszcze bardziej cię dołowali. W tym, w tych momentach, kiedy jest najciężej, naj, najtrudniej, to w tych momentach odczuwamy szczególnie obecność Pana Boga, który nas wspiera. Kochani, tak to jest, że kiedy spotykają nas różne nieprzyjemności, kiedy ludzkie słowa czasem są bardzo niesprawiedliwe i raniące, potrzebujemy odtrutki, potrzebujemy Bożego Słowa, które potrafi nas wyleczyć. Uważam, kochani, że warto mieć przy sobie zawsze Psalm osiemnasty i w momentach trudnych zaglądać do niego i modlić się tym psalmem i przypominać sobie, że nie jesteśmy sami w naszych problemach, że razem z nami jest nasz Pan. Kochani, wracając z Warszawy z rekolekcji, zatrzymałem się na trzy godzinki W moim małym domku pod lasem, czyli w mojej samotni na wsi. I stąd chciałbym przekazać Wam Boże błogosławieństwo, a szczególnie mojej mamie, która dzisiaj ma swoje osiemnaste urodziny plus wat. I chciałbym również Waszym mamom wszystkim pobłogosławić, tym mamom żyjącym i również tym mamom, które być może odeszły już z tego świata, żeby Pan Bóg obdarzył ich życiem wiecznym. Przyjmijcie, kochani, teraz wszyscy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.